No i witam wszystkich na kanale u Technikusa. Dzisiaj sobie kupiłem taką zabawkę. Laser liniowy samopoziomujący. Będziemy go sobie testowali, co otrzymałem w zestawie. Laser Level Meter 3D 4D Max Light. Coś takiego. Manual book jest. Co tutaj jest w tym? Kosztował mnie on 200 zł. Tutaj jest fajny statyw. Bardzo długi nawet. Statywek. Ekscelencyjny. Można ustawić sobie wysokość. No, chyba metr ma. Bardzo fajna sprawa. Tego ale teraz chyba nie będę używał. Dobra rzecz. Wszystko to kupiłem na Allegro. Tak. Laserek. Ogólnie wygląda on tak. Tutaj jest linia, tutaj, tutaj i tutaj. Jest to laser 4D. No i tutaj macie po prostu ustawienia. Jest do tego i kurde, gdzieś to tutaj było. Tutaj jest pilot nawet na odległość. Tutaj jest, co to jest? Znowu jakiś statywek albo co? Tego jeszcze nie testowałem. Tutaj jest na pewno mocowanie jakieś, które będzie tutaj. Jak będziemy chcieli, po prostu w takim poziomie nam laserek będzie trzymał. Okulary, zaje fajne. Tutaj kolejny mocowacz i jakiś tam odchylacz, to jeszcze muszę posztudować, kurde, do laserka. No oczywiście zestaw dwóch baterii, ładowarka. Już sobie naładowałem baterię. Tutaj znowu jakieś przekrętło. Jeszcze to dokładnie testowałem, ale już sobie naładowałem baterię. No to co? No to tutaj wystarczy włożyć baterię. No to tak. Tutaj jest przycisk on-off.
No i on, jak nie jest w dokładnym poziomie albo pionie, tak nam pyka. Jest rozdział 3 stopni. Całe to bebechostwo się tutaj tak jakoby rusza. Całe się to rusza w środku. On jak jest załączony, tak jest tutaj po prostu bambela w środku. Widzicie, jak te laserki bambelają? Jak jest włączony, to po prostu jest zaaretowany. No i to jest samoniwelacja. Właśnie na stylu grawitacji. Teraz by miała być równa podłoga. To wypróbujemy sobie równość podłogi. Tak, tutaj są dwa laserki. Chyba pokażę Wam na dwie różne wysokości. Tutaj jest jedna wysokość i tutaj jest druga wysokość. Kupiłem sobie taką sprawę z powodu podłogi. Będę robił podłogi i bym wiedział, gdzie co położyć. Się rozumie, nie? Będę kładł oczywiście te styropian na podłogę, coś tam będzie 16 cm albo tak jakoś, 17 chyba. No i bym wiedział po prostu, było wszędzie równo. No i teraz sobie zmierzymy <laughs> poziom mojego komina. Ja sobie tylko tutaj ze stojanu zabierę. Oczywiście jak laser jest przechylany, no to nam będzie tak pykało. No, trochę się tak musi ustawić. No i teraz potrzebujemy wysokość. To jest akurat wertykalne. Aho, aha. Miało być, kurde, horyzontalne. Tak. Jest laserek. Taki oto. No i teraz sobie <laughs> popatrzymy, jak to równo zrobiłem ten komin. No. Tak, poziom jest tutaj chwycony. Oj. <coughs> Całkiem dobrze mierzyłem. Bardzo równo komin zrobiłem. Tutaj jeszcze okno możemy wypróbować. Jak jest krzywo albo równo.
A wydaje się, że jest wszystko równe. Bardzo pięknie zrobione. I laserek bardzo mi się podoba. Dobra sprawa dla budowlańców, którzy nie chcą się pieprzyć z poziomnicą. Po prostu sobie ustawicie i patrzycie, czy ściana jest równa. A tutaj akurat wygląda na równą, ponieważ laser jest samo poziomujący. No i jest to bardzo dobra sprawa. Kupno takiego lasera 200 zł. Teraz potrzebujemy właśnie podłogę zrobić na jakąś wysokość. Oczywiście ustawimy sobie to najpierw na jakąś wysokość, którą chcemy. Załączymy laser. Plus minus sobie policzymy. No i potem tylko układamy sobie <clears throat> te płyty według tego poziomu lasera. Nie trzeba się z poziomnicą pieprzyć ani nic takiego. Po prostu laserek załączamy i mamy świetnie oświetlony laser. Nawet przy świetle dobrze widać go. Widzicie tam zielony, fajna sprawa. Dobrze widać. Tu macie jeszcze poziom baterii, świeci 97%. No i oczywiście przepykowacie sobie, co potrzebujecie. Tu jest akurat krzyż, jeden, drugi się załączył. No i trzeci i czwarty. To jest laser 16D. 16, coś tam wymiarów, nie? Możecie sobie po prostu napstrykać. No oczywiście jak z tym ruszacie, to się laser rusza, nie? Widzicie tak? No trzeba chwileczkę po prostu poczekać, odczekać, niż się ustabilizuje sam grawitacją. No i możecie działać. Taka sprawa, taka recenzja, 200 zł za taki laserek. <clears throat> Samopoziomujący. Bardzo dobra sprawa. Dostajecie dwie baterie ładujące. Oto tutaj pilota. Tu może i słabsze, i silniejsze. Może pstrykać. Silniejsze, słabsze i miganie. Taka sprawa. No. Tu wyłączamy ten dół, załączamy dół. Tutaj pokażę może. Tu na tym. Aha.
H plus. Włączamy dół. No i oczywiście tutaj to drugie na tym V minus, V minus. Wyłączamy wertykalne linie. Tak to wygląda. Bardzo fajna sprawa. Bardzo prosta sprawa. Za 200 zł kupno takiego laserka. Nie kosztuje to za wiele, ale wiele pomaga przy robocie. No, kto jest fachowcem i chce, oczywiście link mogę podesłać potem na e-mail, piszcie. Ja jestem bardzo zadowolony. Oczywiście jak się z tym rusza, to się sam potem upoziomuje grawitacją. Dobra, taka sprawa, dwie baterie. Ja wyłączam go. Przycisk wyłączenia jest tutaj, na tej stronie. Jak go wyłączę, to on się zaarretuje i już po prostu nie bambilają te LEDy. Jak się załączy znowu, to troszeczkę te lasery latają, ponieważ musi się to samo upoziomować. Taka sprawa. Po prostu wystarczy dotknąć. No i wszystko ładnie działa. Taka sprawa. Taka recenzja laserka samopoziomującego. Więc co? Więc jeżeli się podobało, wiesz, co masz robić. No i do zobaczenia. Cześć!